Witam wszystkich dzisiaj. Jeszcze nadal czuję się chora. Robię sobie herbatkę z imbirem. Czy ta choroba się nigdy nie skończy? Naprawdę nie wiem. Ciężki tydzień miałam. Tylko się woda zagotuje. Jeszcze trochę imbiru. Herbatę zaparzyć i robić. Jeszcze chyba doleję trochę tej wody.
I parzymy herbatkę. Siedzimy sobie przy herbacie, zaraz coś powiem. Niestety jeszcze nie do końca jestem zdrowa. Ach, ale takie to życie jest. Nie za fajne. Cześć, witam Was. Późnym popołudniem w sobotę. Słoneczko już takie złote się zrobiło. Jest bardzo zimno dziś. A mnie nadal grypa męczy. Napiłam się gorącej herbaty z cytryną i z imbirem. Trochę mi ten kaszel przeszedł, ale jeszcze chyba jest daleko do tego, aż się mi całkowicie to zdrowie jakoś tak naprawi. No dziś jest drugi tydzień w zasadzie, ale to najgorsze, że mam za sobą. Tak myślę. Tak nagrywam ten vlog, żeby nie wypaść z obiegu. Jestem taka troszkę zdemotywowana nagrywaniem. Nie mam ostatnio żadnych więcej subskrypcji. To wszystko jest takie demotywujące, zniechęcające. A może dlatego, że ja po prostu ostatnio też się czuję taka podłamana, może dlatego tak myślę. Ale dzisiaj chciałam poruszyć taki temat. Temat, który już kiedyś poruszałam dawno temu, ale chciałabym dzisiaj pomówić o pracy w fast foodach tutaj w Stanach, bo miałam parę tam pytań odnośnie tej pracy. Mój syn pracuje w fast foodzie. Ja sama pracowałam w McDonaldzie na początku roku 2000 bodaj. Pracowałam w McDonaldzie. <coughs> Także mogłabym coś powiedzieć. Jest to praca bardzo ciężka. Praca Za minimalną płacę ja zarabiałam 6,50 na godzinę. Wtedy minimalna była 6,25 w Wisconsin. Ale do rzeczy, to nie o to chodzi, czy minimalna, bo jeśli to jest młodzież i ona sobie tylko pracuje na swoje fanaberie, to jest to po prostu do przyjęcia. Ale chodzi mi o to, że praca sama w sobie jest bardzo ciężka, bo w tej pracy trzeba ogarnąć dosłownie wszystko. Ty musisz tam wiedzieć, jak jest na frytkownicy, na grillu, na kasie, na odbieraniu zamówień przez telefon, na drive-thru, czyli na tym stanowisku, gdzie się samochody podjeżdżają i zamawiają. Także również w zakres <coughs> pracownika fast fooda wchodzi czyszczenie. Przynajmniej tak jest w wypadku Andrzeja. Ja nie musiałam, ja, jak pamiętam, pracowałam tam krótko dość, bo ja miałam wtedy takie osobistą, przeżywałam bardzo taką osobistą tragedię, że chyba tam popracowałam może z 2 albo 3 miesiące, bo potem się taka jedna rzecz stała, że musiałam zrezygnować z tamtej pracy. Zresztą i tak bym zrezygnowała, tak czy owak, bo to po prostu ja tego jakoś nie mogłam ogarnąć, tego wszystkiego, tych wieloczynnościowych tam rzeczy tej pracy. Ale Andy pracuje już od kilku lat. Jego kolega, czekajcie, jego kolega, którego rodzice otworzyli restaurację tam kilka lat temu w tym sklepie, w którym my pracujemy, jego kolega zaproponował Andrzejowi, żeby poszedł do tej restauracji pracować z nimi razem. W momencie, jak oni tą restaurację kilka lat temu otwierali. I to jest restauracja typu fast food, ale robią tam pizzę. Pizzę trzeba sobie zamówić na jakieś 20 albo pół godziny naprzód. Przez telefon to przeważnie ludzie robią, telefonicznie. Także Andy tam pracuje od samego początku. Musi wszystko ogarnąć. Tak jak mówiłam, wszyściusieńko, za wyjątkiem oni go tam nie dopuszczają do robienia tego ciasta na pizzę, no i samej pizzy samej w sobie. Tam zajmuje się tym ta menadżerka, jakoś tak to jest chyba tam urządzone, ale Andy musi być i na frytkownicy, i na grillu, i kasa, i odbieranie zamówień przez telefon. Wiele razy te zamówienia są składane przez ludzi. Aha, i dowożenie jeszcze. Jak zamawiają na dostarczenie pod adres, to wtedy to jest jakoś tam inaczej chyba Jakoś liczone, nie wiem, z tą dostawą. Nie znam się za bardzo, ale wiem, że no nie jest to taka praca łatwa, bo nie dość, że musisz tyle rzeczy ogarnąć za nędzne pieniądze, to jeszcze w dodatku wiele razy spotykasz się z ludźmi, którzy są, no łagodnie mówiąc, upierdliwi. Andy wiele razy po pracy siada ze mną i rozmawiamy sobie, jak minął dzień. I on mi opowiadał kilkakrotnie <coughs> takie epizody, że naprawdę tak jak ludzie potrafią być wredni, to się rzadko zdarza, żeby po prostu no, człowiek o jakichś takich podstawowych zasadach dobrego wychowania takie rzeczy robił, ale tak jest. To jest wszędzie pod każdą szerokością geograficzną, to nie jest charakterystyczne tylko dla Polski czy dla Stanów, na pewno tak jest wszędzie, że potrafią być naprawdę i potrafią mocno zajść za skórę tacy ludzie. Tam kiedyś był taki chłopak, że jakaś tam kobieta zamawiała coś przez telefon i tak na niego nakrzyczała, że on się popłakał. Także no, z różnymi ludźmi się ma do czynienia. Praca jest ciężka. Na koniec pracy zawsze ta cała załoga tej restauracji, która kończy, która ma tą restaurację zamknąć, musi tą restaurację również posprzątać. Nie ma zmiłuj się. Sprzątanie obejmuje takie nieprzyjemne czynności, jak mycie tych tłustych części, nie? Jakichś tam grillów, jakichś tam <coughs> tych miejsc, gdzie się smażyło, nie? Gdzie jest pełno tłuszczu, nie? Oczywiście podłoga i tak dalej, to wszystko trzeba ogarnąć na koniec pracy. Także no, niezmiernie jest to ciężka praca, płace są bardzo niskie w takich fast foodach. Ja mówiłam Andy, ty się lepiej ucz, do jakiejś szkoły idź, żeby nie do końca życia nie siedzieć w takiej pracy. Z tym, że Andy ma taką sytuację, że tamten szef i szefowa są bardzo dla niego mili, traktują go jak własnego syna, a Andy jest spragniony takiego, zwłaszcza ojcowskiego takiego, jakby takiej uwagi, nie? Faceta, nie? Bo tata od Andrzeja nie chciał mieć z nim nic wspólnego już od kilkunastu lat. Także Andy bardzo za takim kontaktem tęskni i Andy'emu tam jest w sumie dobrze, ta atmosfera w pracy dla niego jest ważna. Ważne jest to, że oni się tak trzymają razem, że tworzą taką fajną paczkę przyjaciół i pracowników. Oni dosłownie i do kina chodzą, i na kręgielnię, wszędzie chodzą razem tam i po pracy, nie? Jak w wolnych chwilach.
I właśnie, mimo że ta praca jest taka minimalna, to kiedyś ktoś mi powiedział, że w fast foodach nie dostają tych, jak się to nazywa, napiwków. Nie, to nieprawda, dostają, tam są, nie wiem, jak to jest we wszystkich takich fast foodach, ale ja wiem, że i w Subwayu są takie słoiki na te, no, tipy, czyli napiwki. Oni tam w restauracji też tak mają, dodatkowo tam jakoś na kasie, tam się pytają, czy napiwek zostawić, czy nie. Także te napiwki do tej minimalnej pracy, do tej minimalnej płacy, to oni tam zarabiają, jeszcze jednak robotę robią, dlatego że tak mniej więcej wychodzi na jakąś 1/4 pensji, jeszcze sobie na to nadrobić jakby 1/4 tego, co zarobiłaś w miesiącu, to jeszcze zarobisz w tych napiwkach tak przeciętnie, czasami nawet 1/3, jak jest dobry miesiąc. Były miesiące bardzo dobre, jeśli chodzi o te napiwki. Także no, jak ktoś lubi taką pracę i lubi tą atmosferę w pracy, a nie goni tak mocno za pieniądzem, to to jest dobre. Albo jakaś młodzież, która oszczędza na swoje jakieś tam fanaberie, jakiegoś iPhone'a czy samochód, to to jest świetna sprawa. W ogóle mi się podoba bardzo tu w Stanach, że tu dzieci, młodzież w zasadzie dość wcześnie już idą do pracy, bo z pozwoleniem opiekunów prawnych, rodziców opiekunów prawnych, może dziecko jak chce iść do pracy już nawet w wieku 14 lat w niektórych miejscach. Z tym, że te godziny są bardzo okrojone, to tam nie można iść na 40 godzin, o nie, ale może sobie takie dziecko iść dorobić tak 10 godzin tygodniowo na przykład i zarabia sobie na przykład na iPhone'a czy na coś. To mi się bardzo podoba, bo po pierwsze wyrabia to w dziecku taką pracowitość już, odpowiedzialność i umiejętność gospodarowania pieniędzmi. Bo jak pieniądze przeje na przykład w jakichś tam restauracjach, czy wyda na jakieś głupoty, to wiadomo, że dłużej musi oszczędzać na tego upragnionego najnowszy model iPhone'a czy coś, nie? Jakąś taką droższą zabawkę. Także to mi się podoba, to, że Amerykanie tak uczą te swoje dzieci, dużo Amerykanów uczy te swoje dzieci tego szacunku do pracy i tego takiego wzięcia odpowiedzialności na własne barki, nie? I gospodarowania pieniędzmi. Także jest to świetna sprawa, uważam.
No, Andy już z tych swoich oszczędności to sporo. Myśmy nawet kiedyś tam, nawet Andy sobie odłożył kiedyś na wycieczkę w 2023, tak, trzecim, w 2023 roku pojechaliśmy sobie na taki cruise statkiem. To on właśnie te pieniądze, które on na swoją część, to ze swojej właśnie tych napiwków miał, zaoszczędził. Dodam, że takie cruise'y wcale nie są bardzo drogie, że to nie są niebotycznie drogie wycieczki. Ja może o cenie powiem, jak będę mówiła konkretnie o tym cruise'ie. Chcę pokazać następnym razem zdjęcia z tej wycieczki i wspomnienia takie zrobić. Także właśnie z tych napiwków Andy właśnie sobie wtedy naoszczędzał na taką wycieczkę. I właśnie mówię, że jak ktoś tak mocno nie goni za pieniądzem i jest, nie, no, ceni sobie bardziej święty spokój niż jakieś tam dużą kasę, to taka praca jest fajna. Oczywiście nie na dłuższą metę, tylko no, na początek, nie, na start. No. I przede wszystkim uczy takiej, w młodych, bardzo młodych ludziach uczy tego właśnie fajnego takiego gospodarowania pieniędzmi. To jest dobre, dlatego że naprawdę Andy się już tak dużo nauczył, jeśli chodzi o to, że naprawdę podziwiam go, bo już odpowiedzialnie gospodaruje swoimi pieniążkami, także jest to fajna sprawa. No cóż, ja będę kończyła. Robię obiad. Dzisiaj jest chińszczyzna na obiad. I myślę, że następny odcinek nagram w sobotę bodaj. No to jak mówiłam na początku, że jestem troszeczkę tak zniechęcona ostatnio do tego YouTube'a, bo już to nie idzie. Nie ma subskrypcji, nie wiem dlaczego. No. Jeśli mogliście, to podawajcie dalej ten mój kanał. Bardzo mi będzie miło. Tymczasem pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.
O, już dochodzi pomału ta wieprzowinka. No i tak się prezentuje moje jedzenie na dzisiaj, na dzisiejszy obiad. Po chińsku wieprzowina. Trochę schrzaniłam tą marchewkę, bo powinna być tarta na takie pałeczki. Tarłam ją na dużych oczkach, dlatego taka wyszła. A miała być takie pałeczki potarta. Dobrze, ja będę kończyła. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że już prawdopodobnie będę tylko co tydzień nagrywała. No gdyż przyznam się szczerze, że no, z jednej strony jestem trochę zdemotywowana, a z drugiej strony po prostu no nie za bardzo mam czas tak teraz nagrywać, no, bo mam różne ważne sprawy do załatwienia, także no myślę, że raz w tygodniu. Dziś jest co? Dziś jest sobota. Ja myślę, że w następną sobotę, może w piątek mi się coś uda nagrać. Także raz w tygodniu tylko będą teraz vlogi. Może później trochę częściej będą, ale no, jest tak jak jest, mówię. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłej niedzieli. Pa, pa.